W takich czasach nam przyszło żyć, że wiele spraw jest uzależnionych w naszym życiu od szeroko pojętej elektroniki. Ja się dzisiaj rano zorientowałem, że nie wziąłem ze sobą tutaj na rekolekcję ładowarki do laptopa, stąd dzisiaj filmik w takiej formie uproszczonej, bo z komputera skorzystać nie mogę, tylko z samego telefonu. Chcę Cię dzisiaj zaprosić do pochylenia nad dwoma tematami, nad którymi pochylamy się tutaj, przeżywając drugi stopień rekolekcji. Z jednej strony Jezus jako Zbawiciel, ten, który zbawia, wyzwala, a z drugiej strony scena nawiedzenia, czyli wizyty Maryi u Elżbiety, scena, w której jesteśmy świadkami spotkania tych dwóch kobiet. Bóg Zbawiciel, Bóg, który chce wkraczać w ciemności naszego życia. Zbawiciel, czyli nie tylko ten, który przynosi nam zbawienie jako ta rzeczywistość ostateczna w naszym życiu, ale Zbawiciel, który chce naszego zbawienia, które wydarza się w naszym życiu, w naszym tu i teraz nieustannie. Jego wolą jest moje odkupienie, Jego wolą jest moje zbawienie. Jego wolą jest to, by przychodzić do mnie i nieustannie odmieniać sytuację, w której się znajduję, nieustannie wyzwalać mnie z tego wszystkiego, co jest tu i teraz, w moim dzisiaj, moją ciemnością, moją niemocą, moim grzechem, moim lękiem. Takiego spojrzenia, o, o takie spojrzenie staramy się dzisiaj w ramach naszych rekolekcji. Jednocześnie jakby to, to, to spojrzenie budowane jest na biblijnej scenie z Księgi Wyjścia, kiedy to Bóg, znając uciemiężenie swojego ludu, podejmuje decyzję o jego wybawieniu. I tu wpatrujemy się w tą, w tą, w tą wolę Boga, który widząc realną sytuację, w której znajduje się człowiek, podejmuje decyzję wejścia w tą rzeczywistość, zbawienia, odkupienia. Myśląc sobie o tej woli Boga, myślę sobie, jak wielką wartość stanowi moje i twoje życie dla Boga. Myślę, że Pan Bóg chce, byśmy tak na to spojrzeli. Skoro On chce mojego zbawienia nieustannie, to jakby pokazuje mi, jak wielką wartość moje życie dla Niego stanowi. Nie? Stanąć w takiej świadomości bycia Jego dzieckiem, umiłowanym dzieckiem, którego On chce nieustannie wyzwalać, zbawiać, wybawiać z grzechu. On chce i On może. On chce i On może wchodzić w moją rzeczywistość, odmieniać tą rzeczywistość. Może jakąś rzeczywistość grzechu, w którego trwam już od dłuższego czasu. Mocno uświadomić sobie to dzisiaj. Jakąś sytuację jakiejś ciemności, jakiejś niemocy, jakiegokolwiek szeroko pojętego zła, które gdzieś w jakiś sposób wniknęło, przeniknęło moje życie.
Nie? Jego wolą jest to, by odmieniać tą sytuację, by zbawiać mnie od zła, od złego. Dzisiaj tutaj na rekolekcjach wsłuchujemy się też w Dzieje Apostolskie, w ten fragment mówiący o tym, że nie ma w żadnym innym zbawienia, bo nie dano ludziom w żadnym innym imieniu zbawienia, tylko w imieniu Jezusa. Nie? W Nim jest nasze zbawienie. A więc ta świadomość wartości ludzkiego życia w oczach Boga. Moje życie stanowi wartość, dlatego Bóg chce podejmować z całym poszanowaniem mojej wolności, podejmować tą boską inicjatywę, której celem jest moje wybawienie. Jego wolą jest Jego nieustanna, wyzwalająca obecność. Bóg chce przemieniać to, co jest ciemnością mojego życia, grzechem, niemocą, lękiem, jakimkolwiek złem. A jednocześnie scena nawiedzenia. A więc ta scena, kiedy to znamy dobrze ten fragment, Maryja z pośpiechem wybrała się, aby przez trzy miesiące być razem ze swoją krewną Elżbietą, pomagać jej, służyć jej. Patrzę na tą scenę dzisiaj jako na spotkanie dwóch kobiet, które doświadczyły obecności Zbawiciela i które doskonale są świadome, jak wielką wartość stanowi ich życie. I te dwie kobiety z tą głęboką świadomością spotykają się ze sobą, aby być ze sobą w miłości, aby sobie służyć, aby nie też jakby przekazywać sobie wartość, mając świadomość tego, czego doświadczają od Boga, ale właśnie w takiej pełnej wolności. Wolności, bo doświadczają zbawiającej obecności Zbawiciela. I stąd, myślę, bierze się ten pośpiech ku dobru. Jeżeli człowiek trwa w niewoli grzechu, to jakby jest wynikiem tego takie nasze wszechogarniające zniechęcenie też do dobra, jakiś brak wiary w sens dobra. No oczywiście to nie jest tak, że jedyną przyczyną naszego zniechęcenia jest grzech. Przyczyn jest więcej, ale tylko przeżywając siebie w wolności i przeżywając swoje życie w tej wyzwalającej, zbawiającej obecności Pana Boga, to jakby nadaje mojemu życiu taki pośpiech ku dobru. Nie, że mi się chce żyć dobrze, czynić dobro, obdarzać dobrem. Nie? Więc gorąco zachęcam Cię dzisiaj, siebie też, byśmy zapragnęli takiego pośpiechu do dobra, byśmy uwierzyli, że mm, doświadczenie zbawienia, które przynosi Bóg, wyzwala w nas taki pośpiech ku dobru.
A może jeszcze bardziej, i to jakoś mnie samego dzisiaj najmocniej dotyka i do tego doświadczenia chcę Cię mocno zaprosić, aby też było Twoim udziałem. Takie po raz kolejny uświadomienie sobie tej jakże oczywistej prawdy. Nie, że Bóg chce i Bóg może nieustannie wyzwalać mnie z moich ciemności. Jego wolą jest Jego zbawiająca obecność w naszym życiu. Niech ta myśl może jakoś będzie dzisiaj mocno obecna na naszej modlitwie i, i gdzieś przepełnia nas taką nadzieją, nadzieją, że jest wolą Boga nieustanne odmienianie tej rzeczywistości trudnej, w której jako człowiek się znajduje. Pozdrawiam Cię, życząc dobrego dnia, też jakiegoś takiego dobrego duchowego przeżycia. Do zobaczenia jutro.